Cześć, nazywam się Jarek Michalec, jesteśmy w Wiśle w firmie SportRent. Chciałem Wam przedstawić nowy model narty Laser S X, model na dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć, jak i dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Są to narty na dwa sezony. Jest to jeden z popularniejszych modeli w gamie Stöckla. Jakie zmiany w stosunku do poprzedniego modelu? Przede wszystkim zmienił się rdzeń. Jest tutaj taki lżejszy rodzaj rdzenia drewnianego, light core. Zmieniło się też ustawienie fabryczne krawędzi. W poprzednim modelu mieliśmy bok zrobiony na osiem osiem i jeden stopień podniesienia, natomiast w nowym modelu producent zrobił osiem osiem, ale już półtorej stopnia podniesienia. Zmieniły się również zapięcia, nowy model S R T. Oczywiście te narty możemy zamówić z, z różnymi zestawami, e, zapięć. Są one przystosowane do, i do gripwalka, i do butów zwykłych. Długości, geometria jest dokładnie taka sama jak w poprzednim modelu. Wszystkie te, e, narty będą do kupienia i do przetestowania stacjonarnie w Wiśle, jak i na naszej stronie internetowej narty wisła kropka p l.